Hej, cześć, siemanko ludzie, ja jestem Veskin, witajcie w kolejnym filmiku z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. W dzisiejszym poradniku chciałem wam pokazać najlepsze legendarne wszczepy do naszego układu immunologicznego, także bez przedłużania lecimy z filmikiem. Żeby wasze legendarne wszczepy pojawiły się u waszych doktorów, zalecany jest tutaj poziom pięćdziesiąty reputacji, ponieważ gdy ten poziom będzie mniejszy, to istnieje szansa na to, że te przedmioty wam się nie pojawią, dlatego tutaj w prawym górnym rogu odsyłam was do filmiku, gdzie ten level reputacji możecie bardzo szybko wymaksować. Ok, nasze wszczepy znajdują się w Westbrooku, a dokładnie w Japantown. Mamy tutaj doktora, do którego musimy się udać, najlepiej za pomocą tej szybkiej podróży tutaj Megablok H osiem i oczywiście pokażę wam też drogę do tego doktora, także udajemy się tutaj w lewą stronę, idziemy cały czas wzdłuż drogi. Myślę, że nie powinno być tutaj problemu z dotarciem do niego, ale dla ścisłości pokażę. Schodzimy sobie schodami tutaj w dół. Wybaczcie za małe lagi, niestety coś z GeForce Now dzisiaj jest nie tak. E, także idziemy sobie tutaj, skręcamy w prawo i tutaj skręcamy w lewo. Przechodzimy przez to, przez ten tłum ludzi i oj, tutaj znik-, znikła nasza droga, dlatego w sumie dobrze, że wam to pokazuję. Skręcamy w lewo i wchodzimy tutaj do Fingersów. Idziemy schodami do góry i znajdujemy się w tym miejscu. Mamy naszego doktora przed sobą i tutaj warto zaznaczyć jedną rzecz. Ten Ripperdoc pojawi nam się w jednym z zadań, które będziemy wykonywać i ważna sprawa, nie możecie go ani uderzyć, ani nie możecie go zabić, ponieważ gdy to zrobicie, nie będziecie mieli już możliwości kupna tych legendarnych wszczepów, więc miejcie to na uwadze i jak widzicie, ja niestety tego doktora uderzyłem, także jeżeli bym chciał wejść do jego sklepu, niestety nie będę w stanie tego zrobić, ponieważ pojawia się coś takiego.
Cześć, Fingers. Co słychać?
Szczęka mnie nadal boli po ostatnim spotkaniu z tobą. Nie ufam ci i nie jestem aż tak zdesperowany, żeby musieć cię obsługiwać. Więc po prostu stąd wyjdź.
Tak, jak widzicie, nie jestem w stanie nic u niego kupić i wolałem to jednak tutaj zaznaczyć, myślę, że to nie jest jakiś wielki spoiler, dlatego pokażę wam tutaj dwa zdjęcia tych wszczepów, które możecie u niego zakupić. Ok, pierwszy wszczep jest to katalizator odporności i zwiększa on nam wszystkie odporności o trzydzieści pięć procent, także jest on idealny do buildu pod walkę wręcz, oczywiście w innych buildach również dobrze się sprawdzi, ale najlepiej właśnie pod tą klasę i kosztuje on czternaście tysięcy eurodolców. Warto tutaj też zaznaczyć taką kwestię, żeby założyć ten wszczep musicie posiadać co najmniej piętnasty poziom opanowania. Zaraz obok niego znajduje się kolejny wszczep, czyli edycja bólu. Zmniejsza nasze otrzymywane obrażenia o dziesięć procent, także jest to również uniwersalny wszczep dla wszystkich klas, ale najbardziej stosowany pod walkę wręcz. Kosztuje dwadzieścia osiem tysięcy eurodolców i również tutaj, żeby go założyć, musicie posiadać piętnasty poziom opanowania. Łączny koszt tych dwóch wszczepów wynosi czterdzieści dwa tysiące eurodolców, także miejcie to oczywiście na uwadze i tak naprawdę to wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie ślad tam na dole. Zapraszam oczywiście też do moich poprzednich filmików i widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się ciepło i na razie.